Zakończyła się modernizacja placu zabaw przy przedszkolu nr 185 na osiedlu Wichrowe Wzgórze. Przypomnijmy, że praca była częścią projektu pod nazwą Od przedszkola do seniora na Winogradach, finansowanego z Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego 2019. Wnioskodawcą projektu była jednostka samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Północ.
Łączna pula tego projektu to 570 tysięcy złotych, z czego tutaj na pracę w przedszkolu, czyli na drugi etap prac modernizacyjnych, zostało skierowane 100 tysięcy złotych. Dzięki czemu przede wszystkim powstały kolejne, nowe, kolorowe, nowoczesne i przede wszystkim bezpieczne urządzenia zabawowe dla dzieci. Ponadto pojawiły się też nowe elementy na terenie przedszkola, takie między innymi jak labirynt wykonany z zieleni, czy taka mini szkółka z pniaków wykonana, gdzie dzieci również będą mogły mieć różne zajęcia. Także cieszymy się, że właśnie wśród różnych elementów składowych tego projektu, bo przypomnijmy, że ten projekt obejmował 5 placówek oświatowych, udało się tutaj przeprowadzić w tym przedszkolu również te prace, dzięki czemu ten ogród nabiera coraz piękniejszego kształtu, bo nie da się ukryć, że tutaj są duże potrzeby, jeśli chodzi o dofinansowanie i będziemy się starali podejmować kolejne działania w kolejnych latach, żeby ten plac zabaw dalej móc modernizować, bo przypomnijmy, że łącznie do tej pory zostało tutaj zainwestowanych już 150 tysięcy złotych właśnie na modernizację i wymianę urządzeń zabawowych.
Zbliżamy się do końca realizacji budżetu obywatelskiego od przedszkola do seniora. Budżetu, w którym dla każdego z mieszkańców było coś miłego. Sportowcy otrzymali powiększone boisko, wiaty dla zawodników, kibice otrzymali trybuny wspaniałe. Dla seniorów znalazły się piękne urządzenia do rekreacji na siłowni. Dalej młodzież w szkołach otrzymała po modernizacji piękne sale gimnastyczne. No i nasze milusińskie dzieciaczki z przedszkoli nowe place zabaw. Także budżet uważam, podsumowując ten budżet, to jest kolejna inwestycja w zdrowie mieszkańców. Po prostu poprzez ruch, poprzez sport, poprzez rekreację dla wszystkich grup wiekowych. Wspaniała sprawa. Wypada w tym momencie podziękować przede wszystkim mieszkańcom, którzy głosowali na ten budżet. No tak bardzo fajnie głosowali. Dalej wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji, czyli dyrektorom placówek oświatowych, Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. No i tak naprawdę serdeczne podziękowanie dla wnioskodawcy, pana Marcina Zaremby, który w końcowym etapie już nie tylko był wnioskodawcą, ale był takim kapitanem drużyny, która to realizowała. Także po raz kolejny, panie Marcinie, tak trzymać, udało się.
Przypomnijmy, że podobnie jak inne obiekty modernizowane ze środków miasta, tak i ten są dostępne dla wszystkich mieszkańców miasta. Z placu zabaw można korzystać po godzinach pracy przedszkola.